Dzień dobry wszystkim, z tej strony Alex Pusheen w dzisiejszym odcinku. Będą historyjki z Toca Boca. I tak, to ja ogólnie mam na imię Alexa. Alex, no wiem, ale tak, kocham Pusheeny po prostu i ogólnie mam tutaj mojego słodziaka i Stormiego. I tak ta będzie historia się właśnie nazwała. Alex Stormy, znaczy co? Co ja gadam? Alex Pusheen. W ogóle dostałam na poczcie, bo przeprowadziłam się do miasta Toca Boca i jestem tu nowa. I dostałam już list. Więc sobie go zobaczymy. Pojechałam do mojej ukochanej cioci, ale ona jeszcze nie jest ze mną, bo ona jest tam gdzieś, nie wiem. Droga Alex, wysłałam ci ten list, bo czeka na ciebie pokój i chciałabym, żebyś wiedziała, gdzie on jest. Adres i tam numer telefonu tej cioci, bo ja zbytnio nie miałam. Oj, oj, oj. Dobra. Oj, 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 co tu się dzieje? I tak, te rzeczy zapytam pana, czy będzie mógł mi przywieźć, bo ja po prostu ich nie mogę wziąć. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy jest jakaś tu podwózka czy coś? Bo chciałabym te bagaże tam zanieść do mojego pokoju. A teraz zaraz podam. Oczywiście, możesz. Okej, panu mówię adres. 15 ulica Jastrzębia. To zaraz. Dobrze, a numer domu? 15B. Znaczy C. C. Okej. Ten blok, tak? Tak, to w bloku. Dobrze. Będzie za jakieś 2 godzinki. Dobrze, mam nadzieję, że mi się nie przyda. Dobra, idę. Już jest ogólnie mega rano i dlatego się jeszcze jest ciemno. Niedawno przyjechała, więc no. O, jestem. Ogólnie już tu kiedyś mieszkałam i to są moje rzeczy. Dużo rzeczy. Bo ja mam to tyle w domu, chałupie, tych rzeczy. Wyrzuciłam Pusheena. O matko. Pusheen? Pusheen jesteś? No nie, to nie było planowane. No nie, szybko muszę jechać na pocztę znowu. Kurczę. Czekaj, czekaj, panie, panie, czekaj. Ej, poczekaj, co się stało? Czemu nagle weszłaś, potem wyszłaś? No bo do śmietnika mi się wyrzuciły moje koty. Szybko muszę biec. Ale poczekaj.
Dzień dobry! Ej, poczekaj! Uj, uj. Musi być gdzieś tutaj Pusheen. Chwilę później. Jest to moje biedne Pushinki. Dobra, widzimy się już w hotelu. Znaczy, moim mieszkaniu. Jestem. Kochana, weź, nie biegaj tak szybko. Ale znalazłam moje pushinki. Dobrze, do widzenia. Ech. Oj, to ja już nie wyrzucę tego. Okej. Ogólnie mam tutaj moje pushinki i tak wygląda mój pokój. Ogólnie jest mega kolorowy, bo ja kocham kolorki. Muszę się rozpakować. Tu są moje ubrania, to jest pushinek. Tutaj mamy takiego pushinka z lodami. I tak, moje rzeczy to są notatnik pushinowy oczywiście. Ja mam wszystko z Pusheenem, bo ja kocham Pusheena. No. Tutaj mamy taki bryloczek. Sobie go damy tutaj. Tutaj mamy mój bidon, a tu mamy mojego pluszaka Pusheena, który je pizzę, bo kiedyś właśnie moja ciocia, do której pojechałam teraz, ona właśnie robi pluszaki. I ja w sumie popatrzyłam, że Pusheen je pizzę. Tak, bo zamówiłam sobie pizzę i zrobiłam mu zdjęcie, jak je, bo potem mu zabrałam oczywiście, bo nie może mieć pizzy. Nie je pizzy. I powiedziałam cioci tak. Ciociu, mam zdjęcie Pusheena. I chciałabym, żebyś zrobiła z niego Pusheena. Znaczy pluszaka. Mam pluszaka Pusheena. I ona się kochane. Więc dzisiaj jeszcze sobie zagram z ciocią z planszówki. Planszówki. O, to jest mój kotek w ogóle. Znaczy to jest kotek cioci, ale on tu mega często przychodzi. I to jest jakby mój kotek, ale mój kotek to Pusheen. No. I Stormy. Stormy też jest słodki. I Stormy lubi siedzieć tak. Zawsze jak przyjeżdżam, to oni kochają po prostu siedzieć tu. I może coś mam do jedzenia, może się polubią w ogóle. A nie, tu nic nie ma. O, jedzenie. Dobra. I tak. Zrobię nową serię. Ja wiem, że muszę dokończyć filmy, ale ta seria będzie mocna. Tak wam tylko mogę zdradzić, że ona będzie mocna. Bo będą kilku aktorów podkładających głos. Może nie za wiele, ale będzie. I no, mega się cieszę. I możecie dzisiaj po tym filmiku pewnie będzie jakoś. Dzisiaj na pewno dowiecie się, co tam jest. Więc mega się cieszę. I no.
To w sumie byłoby na tyle. No, 6 minut trwa ten filmik. Więc tak. I ogólnie chciałam dokończyć tamtą serię. Ja wiem, ja ją kiedyś dokończę, ale w ogóle mi się popsuły wszystkie dodatki w Toka. Mogę wam pokazać. Mam tylko te startowe. Mam wszystkie domki, bo jakby mam prawie wszystkie dodatki. I mam wszystkie domki akurat. I łącznie z te najnowsze, z Club Slomo też mam. I tak. Właśnie mi się popsuło. No bo zaraz wam pokażę. Dobra, no to wam pokazuję. Okej, mam jakiś taki domek podstawiony tutaj. Patrzcie. W ogóle coś tu się popsuło. Wchodzę sobie w domki i patrzcie. I mam wszystko popsute, mam tylko ten dywan. Jego nie znam w ogóle. Pierwszy raz go widzę. I ja tu nic nie mam, więc coś mi się zbugowało. Wczoraj też grałam. Ej, musimy to przetestować. Bo ja tego wcześniej nie widziałam, by the way. Co to jest w ogóle? Tak ma być? Czy mi się coś totalnie pokręciło? Pomocy, bo ja nie wiem. Co tu się dzieje? Dobra, ustawiłem sobie takie. Chyba tak ma być. Nie. Nie chcę budki. Ej, w ogóle tego jest mało. A nie, jednak nieważne. Jednak jest trochę. I mogę mieć takie co? Mogę mieć dwie, to ja chcę na lewo. Może tak. O, to będzie słodkie. Gotowe. Aha, mogę zdublować. O. I teraz jakbym wyszła. <gasps> Mam! O ja! Patrzcie! Dobra, robimy jakiegoś bobasa. Ja muszę. To mam pomysł. Zrobię takiego bobasa i wylosuję jakiś. I ja mam zamknięte oczy, naprawdę. O, super. I teraz jasność. Taka. Ja naprawdę mam zamknięte oczy. Ale to będzie dziewczynka albo chłopak. Zobaczymy. Ja nie wiem, co ja klikam. Oczy. Okej. Okej, <laughs> dobrze, to losujemy. O nie, już nie wiem. No dobra. No takie piękne tu są. Okej, <laughs> nieważne. Okej, dziewczynka to będzie. Jednak tak to zadylosowałam. Znaczy wylosowałam tak. Tak.
No spoko, już mam wizję. Dobra, kolor. Czerwony. Już nie mam wizji. Dobra. Naprawdę mega. To nie było planowe. Okej, nos. Taki. Kolor. Aha. Jasność. Taka, okej. No trochę dziwne jest, no. Okej, brwi. Bo mnie te. <laughs> Okej, jeszcze raz zalosujemy. Sorry, ale musi być. Okej, tak. Kolor. Szare. No mega mi się podoba. Super. Okej. No. No, spoko. Okej, teraz piegi. Ja bym chciała piegi. Albo może jednak nie. Pa. Albo dobra, zdecydujemy. Ja mam zamknięte oczy. Naprawdę. Okej. Zdecydowałam, żeby było tak. Okej, i teraz rumieńce. Takie. Spoko, kolor. Okej, kolor, jasność. O. Spoko. Okej. I teraz to. A może zadecydujemy, albo dobra, nie, dobra, chciałam to przetestować. Albo dobra, zadecydujemy, co ja chcę. Ja nie wiem. To. <laughs> Ja myślę, że postać się udała. Jeszcze czapka. Albo nie, czapka. Albo dobra. To. No okej. No. Okej, tak wygląda nasza. A, jeszcze okulary. Moje ulubione. Myślę, że strój 10 na 10. No patrzcie. Okej, i teraz przetestujemy to. Okej, dobra, mamy naszą piękną postać i ona będzie się nazywać Małgorzata. I tak ona wygląda w tym stroju. Okej, myślę, że sztos. Ale Małgorzatę usunęłam niestety, bo ona jest za piękna, żeby ją zostawić, co nie? Więc możecie ocenka w komentarzach, o ile będą włączone. Bo ja myślę, że ocenka musi być dobra, bo ona pięknie wyszła. Więc no, bye! I czekajcie na nową serię, która będzie dzisiaj. I na pewno będzie kozacka, więc pa!